Hej, cześć, siemanko, z tej strony ReQisi, witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft i dzisiaj będzie znowu Bed Wars, wiecie, bo były niedawno, nawet często bywają, ale dzisiaj postaram się wygrać, taka będzie różnica. 15 minut pogadam z wami, inaczej będzie zrobiony ten odcinek dzisiaj, wiecie, tak inaczej chcę go spróbować zrobić. Nie mówię, że będę komentował po prostu rozgrywkę, nie będę nic komentował odnośnie wokół tego. Więc szybkie żelazo. Sąsiadami jest ping. Początkowe 24 żelaza. Ponieważ dla gliny na 48 wełny. Niektórzy biorą staki 4 na wszystko kamienne. Szkoda, że Ako do nas przyleciał. Ale już chyba nie podoleci. A, jestem idiotą w sumie. Co robi? Okej, wełna tylko. Okej, fajnie wiedzieć, że tylko wełna. Na pewno dużo ułatwi. Okej. W ogóle nie, to jest tak dziwne, tylko... Aż, dobra, jeden za jednego, przyjacielu. Robię tak, robię tak, robię tak, robię tak. Robię tak i tak, żeby nie było. Tak. S prawdopodobnie beda nie ma. No nie ma beda, ale niestety żyć będzie jeszcze przez 5 sekund. O wow, zginąłem. XD. Prawdopodobnie ja też nie mam beda. Więc będzie chyba co on robi? Czemu ja mam beda? Bez kitu, czemu ja żyję? Gdzie on jest? Co on zrobił? On wyszedł? Nie, on żyje. Ale kombo dostał, o wow. No fajnie. Fireballa sobie kupię i jeden więcej wełny. Ping, tu jest ten ping, dobra, tamten ping nas ola, więc możemy się udawać do tych. Okej, szybki ninja. Ogólnie ta pelerynka tak mi się podoba, że ja nie mogę. Nie mam kilofa, będę musiał unik kupić. Może zrobię tak, ale trafić mi się przydało. To jest możliwe, że im to rozwalę? <laughs> Jest. Tutaj tacy, taką mało IQ, tacy mało mózgowi osoby.
Jezu, ale ja mam farta życia normalnie. Czat. Czat, by the way. Ach, zmarnowałem chociaż na wełnę taki plusik. Raczej nie powinien do mnie iść, ale nie jestem pewny. Zemsta zawsze ponosi trochę. Ale wow, zdziwiłem się trochę, że zniszczyłem akurat rączką. Mała szansa, mała, duża szansa na to, żeby zniszczyć to rączką, ale naprawdę już prawdopodobnie bym przeżył i leciał dalej. Znaczy, on też nie zginął, jestem praktycznie bezpieczny o dwa domy tutaj. Różowych nie ma niestety, a no. <laughs> Znaczy niestety, dla mnie niestety, bo ja mam jednego sąsiada. Okej. Okay. White 3? White 3, wow. Prawie zwaliłem w ogóle. O wow, ładny. Dobra, GG. SS. Jeszcze zaram. On rozwali beda. Mam nadzieję, że nie jest idiotą i... No ej. Jeśli się wyklepcie, ja was... O wow, o wow, o wow, o wow. 1 HP, kurde. Bele, to już się spodziewałem. On mnie też się nie spodziewał za plecach. O, jednak spodziewał. On się tego nie spodziewał. Ja się nie spodziewałem, że jest beda, on się nie spodziewał, że on w ogóle minął się ze mną. By mnie rozwalił prawdopodobnie. Nie znając moje szczęście, wow. Że mu się aż tak chciało. Oj, umarł. Wiedział, że widział mnie. Nie wiem jak, nie wiem gdzie, ale mnie widział niestety. Okej. Kolejny gap. Pyk. Okej, już mnie nie stać na nic. Okej, masz fireballa, mam nadzieję, że nie. Ja mam szansę to nadal wykierować, tylko że mi tu żadnym fireballem nie wyleciał. Wow, a mam farta życia, wow. Ciekaw jestem, czy się spodziewa tego. Okej, wow, mam te.
<sighs> O, wow! Dobra, GG. GG. Niestety. Lecimy na następną rękę. Dobra, jesteśmy na następnej ręce. Naszym sąsiadem jest czerwony Gabi Alt. Wiem, że jedna osoba niebieski, nie niebieski, Ezio, Ludek, Aqua jest helperem, czyli ustałem, że chociaż helper musi być dobry. Helper zawsze nie musi być dobry, więc helper może być nawet łatwy. Zobaczymy, ale raczej będzie niewygrana ręka przez tego helperka. A! <laughs> Dochodzi po głowie taka ta nutka, te R, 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 R. Ale nieważne, bo jeszcze niektórzy będą wiedzieć, o co z tym chodzi. O Jezu. Ale mi się nie podoba ten nick. Znowu spadłem. Ale mi się nie podoba ten nick. Został zabity przez 61G133. No właśnie. No właśnie. Ale on chyba nie ma łóżka. Jak ja. Żartowałem, bo ja mam. Nie wiem jakim prawem, ale mam. Co mam nadal beda? Co jest? Gdzie chłop jest? O, tylko wełną, to jestem tego 90%. Ładnie. Prawie się strapowałem, o wow. Ale karma wróci. Brawo ty. Okej, brawo ja. Wow, nie dotknęła mnie nawet. No, mówiłem, że ma tylko wełnę. No okej, no nie mogę. Nie chcę sojuszu z tobą na odcinku zwłaszcza. Muszę, no co miałem zrobić?
Naprawdę. Psycha siada, bo jest pierwsza w nocy, a ja kuźwa napierdzielam w Minecrafta. Wiem, kurna, nie? Czy kuźwa, coś w tym stylu. Mam nadzieję. Kurna chyba powiedziałem, no. A ja napierdzielam w Minecrafta, to jest najlepsze. Chociaż i tak mój content jest nieprzeznaczony dla dzieci. Więc do YouTube Kids się nie nada. Kurde bele. W ogóle taka mała prośba, napiszcie komentarz dla, nie wiem, dla Reksia, dla zasięgu po prostu. Jakiś komentarz po prostu napiszcie dla zasięgu. No, napiszcie dla zasięgu, wystarczy mi tyle, będę wdzięczny, nawet nie wiecie jak. Bardzo. Naprawdę, taki komentarz dużo daje. Podaję zasięg. <laughs> W sumie dla... Jestem idiotą, co jest ze mną nie tak? XD. W ogóle, jak pamiętacie, to jest mój tekstur pack. Jedna rzecz nie jest dorobiona i to jest pomarańczowa wełna, jeśli się nie mylę. Ale jak się wystraszy. Ojej, chyba wydaje mi się, że ten eciorerere będzie dobry. Oj, tak mi się delikatnie tylko wydaje, że on będzie dobry. Zwłaszcza, że ja z nim finał będę miał za chwilkę. Tylko jeden biały został. Będzie bez z nim. Ale w klepie z nim nie wygram w 90%, jestem tego pewien. No właśnie. A wow, tego się nie spodziewałem, że akurat przez tego osobnika zostanie mi zniszczony, nie? Ale bywa. Nie, bez kitu nie spodziewałem. O fuck, mi znowu klocek, oh no. O wow, GG. Chyba kończymy odcinek, więc wyjdźmy do lobby. Ładna pelerynka, my i też mamy ładną, więc dziękuję za oglądanie. <laughs> Dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie subskrypcji, łapki w górę, komentarzu. No i cześć, do następnego odcinka, no i pa pa!